Zaplątał jeszcze. Widziałeś to? Ale fajnie, bo się zaczynamy nowy dzień. Ranek zastał nas wprawdzie pochmurną pogodą, ale może to i dobrze. Potem pstrągi nie będą tak elektryczne. Ruszamy dalej nad rzekę.
Ale ładnie zabrał.
Tyle zebrał pięknie. Tu nie ciągnij go w te zwalisko. <laughs> Musisz przejść z nim trochę. Dasz radę tam zejść?
Tu chyba będzie ciężko.
Co?
Tu będzie ciężko, ale może ściągnę torbę.
Czekaj, ja ci... Weź, no. Weź rękę, weź rękę, przytnij torbę. Zanurz go, zanurz go. Ja cię, czekaj, ja cię... Nie, bo tak nie dasz rady, Maciej.
O, no będzie ciężko.
Byś się położył i ja cię złapię za nogi. Tak Nie, nie, bo tam spłoszysz mi tamtego, no ale zanurz mu mordę.
A może czekaj, po prostu mogę przejść tam. Tam przejdę. Co?
Jak tym drzewem?
No pod.
Mówię ci, jakbyś go spuścił, to będzie git. <laughs>
Tak. Gdzie on? Może
No i mówię, połóż się. Tędy nie przejdziesz.
położyć się będzie.
Połóż się i wejdź pod bierak, a ja cię trzymam za nogi. Spokojnie, nie spadniesz.
Ale nagranie.
Tak, tak, tak. Tak czasem trzeba sobie radzić. Trzymam cię.
Ej, ty nie popychaj mnie.
Masz?
Nie. Jak ja muszę podwinąć. Nie wiem, czy jeszcze tu jest, bo o, ja tu się zaplątał od trawę.
O, mam go.
Jest! <laughs>
I się wypiął w podbieraku. Ale akcja, ale udało się.
Akcja pod arsenałem.
Tak.
<laughs>
Taki. Ale ma piękne czerwone kropki. No, zebrał prześlicznie. Jeden twitch dosłownie zebrał, z dna się podniósł i taki pstrążek. Taki 30 parę centymetrów, śliczna rybka.
Ciężko wypracowana.
Oj, oj, oj. Tak ciężko <laughs> wypracowana. Cały dzień chodzenia.
Dobra, wypuść go może tak, stąd. Nie będziemy już go męczyć.
Tak. Wypuszczamy rybkę.
No, on sobie da radę, jest pełny sił, no. A, popłynął.
O, popłynął. No super. Łowimy dalej, może się jeszcze uda jakąś rybkę złowić. Jest super jak na razie. Dosłownie w tym samym miejscu jest jeszcze jedna meta, bo fajny pstrąg wychodził mi wcześniej. No i spróbujemy go złowić, jak nie, no to trudno, mamy jednego, ale próbujemy. Jak się urwie dobrą przynętę, to trzeba po nią wchodzić do wody. A tu jest mulisko akurat. Zwinął się jak bija. Gdzieś jest płyty.
Dawaj, dawaj.
O, tu chyba jest płytka. No nie.
Tam jest tak samo. Tam jest po kolana, tam nie ma dużo głębiej. Tylko zobacz twardość tego piachu.
Nie zamoczę.
Tam już jest płytko.
Tam jest gdzieś tam jest. Uratowany.
Te kolejny posamochodowe to jest pierwsza odznaka cywilizacji od 2 dni. I dla nas to najwyższa pora, żeby zmienić rzekę. Wracamy do obozowiska, zbieramy się i lecimy na inną rzekę, polując na inny gatunek ryb. Widzimy się na miejscu.
When I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. For your love I will go far. I wanna be wherever you are. I know I'm coming back for you.
My love is a river long, the best ride in a million wrongs. I know I'm coming back to you, and I'm happy, nothing's going to stop me. I'm making my way home, I'm making my way. I go solo, oh I go solo. I'm making my way home, I'm making my way.
Nowa rzeczka, tym razem kleniowo. Jest chłodniejszy poranek, no i pierwsze maluszki się meldują. No i liczymy na coś większego. Rybkę wypuszczamy.
Tak jak Maciek powiedział, przejechaliśmy nad inną wodę, gdzie gatunkiem dominującym jest kleń. Jest go bardzo dużo w takich rozmiarach <laughs> naprawdę ćwiczebnych, że tak powiem, ale są też fajne rybki. No liczymy, że jakiś się po prostu odezwie. Bardzo zimna noc <laughs> się zrobiła, dużo wilgoci. Napiliśmy się tylko czegoś ciepłego i ruszyliśmy nad wodę. Słoneczko po prostu wstaje, woda robi się coraz bardziej przejrzysta. Liczymy, że te klenie, które słońce lubią, naprawdę dostarczą fajnych wrażeń dzisiaj.
Zebrał fajnie. Ach, niestety się wypiął. Nie chciałem go brać do podbieraka, bo mała rybka. No ale widzieliście, pięknie zebrał. Taki piękny pstrążek ze zwaliska, śliczne kropki. Wziął w dosłownie śmiertelnym zwalisku. Cudem udało się go wyholować. Wypuszczamy rybkę. O. Poszedł. No i świetna zabawa. A zobaczcie, co czeka nas do obłowienia z tyłu.
It's been a little while since I've looked in your eyes and walked that bridge to the other side. Mama says it's gonna get cold in the night, but if I picture you, then I'll be alright. I am ready, I am ready for you to be here. It's been a little while since I held your hand, so my arms won't stretch to your distant lands. Give me every person in the whole wide world and I'll pick you out in a second, girl. I am ready, I am ready for you to be here. For you to be here. For you to be here.
Szybki nadrzeczny posiłek. Zrobiliśmy takie mini ognisko z zachowaniem no, tyle ostrożności, ile się dało, bo to zawsze jest niebezpieczne. Natomiast no, staramy się tutaj bardzo uważać. Coś zjemy i pójdziemy jeszcze nad wodę pooglądać. Rzeka bardzo trudna, brzegi mocno niedostępne. Jest troszeczkę tych kleni, natomiast no mówię, no one jakoś nie powalają rozmiarami, ale tak właśnie jest na takich dzikich wyprawach, na odkrywaniu dzikich wód. Będziemy jeszcze próbować. Natomiast zamysł generalnie był taki, że no te ryby to jest sprawa drugorzędna. Tutaj chodziło o taką przygodę, takie pobycie nad wodą, tak jak się to robiło w czasach mojego dzieciństwa. Człowiek miał jedną wędkę, brał jakiś hamak, jakiś plecak, śpiwór, namiot, trochę kiełbachy i się po prostu jechało nad wodę na kilka dni.
Każda ryba cieszyła wtedy. Nie chodziło o lajki na Facebooku, nie chodziło o rekordy, o ich śrubowanie. Po prostu była dobra zabawa z kumplami i taka prawdziwa przygoda. No to chciałem Maćkowi pokazać i będziemy to kontynuowali, bo to generalnie jest super sprawa. Nowa rzeka jest jak dla nas trochę za blisko cywilizacji. Gdzieś tam w tle słychać drogę i przejeżdżające samochody. Mimo tego jest bardzo dużo dzikich zwierząt gdzieś wokół. Ta woda też widać, że jest dziewicza, no nieodwiedzana. Natomiast no, rybki na razie nie dopisują, co nie znaczy, że się poddajemy. Będziemy jeszcze próbowali. Sprawdzamy prognozę, bo mimo to, że teraz jest fajne słoneczko, jest ciepło, zapowiadają gdzieś tam na noc jakieś burze. <laughs> Zobaczymy, czy uda nam się przetrwać taką burzową noc w hamakach, czy postanowimy zebrać się wcześniej, bo do przejechania mamy też kawał drogi. Wszystko przed nami. Mamy nadzieję, że jakieś fajne rybki jeszcze popadają.
It's been a little while since I've looked in your eyes and walked that bridge to the other side. Mama says it's gonna get cold in the night, but if I picture you, then I'll be alright. I am ready. I am ready for you to be here.
Tutaj to jest dopiero dżungla.
It's been a little while since I held your hand, so my arms won't stretch to your distant lands. Give me every person in the whole wide world and I'll pick you out in a second, girl. I am ready.
Godziny mijają, ale rozmiar niestety się nie zmienia. Rybka ląduje w wodzie.
Tej wielkości ryby towarzyszą nam od kilku godzin i puszczam tylko rybkę z takiej wysokości, jej nic nie będzie. I trochę mamy dosyć. No, po którymś takim kraniu trochę nam pary zeszło. Mamy po prostu dosyć. Teren jest mega trudny, no jak to w środku lata. Na mapie znaleźliśmy fajną rzekę, ale na mapie wyglądała fajnie, natomiast rzeczywistość okazała się trochę inna, ale właśnie tak jest w tym odkrywaniu nowych rzek. Postanowiliśmy, że zbieramy się i wracamy do domu i od razu szykujemy następną wyprawę. Zupełnie inne klimaty, zupełnie inne ryby. Już teraz na to zapraszamy, na te relacje. I dzięki, że byliście z nami, bo naprawdę fajna przygoda. Takie spanie, bycie, życie wśród takiej dzikiej przyrody to jest mega, mega sprawa. Ja się tak wychowałem. Mam nadzieję, że wielu z Was także. A jeśli nie, to szczerze zachęcam brać namiot, wędkę, parę przynęt, jakąś kiełbasę i ruszać gdzieś nad wodę, póki pogoda dopisuje. Widzimy się w następnej części albo w następnym filmie.
For you to Be here.